No, witam wszystkich w kolejnym odcinku. Zagrajmy w trzecia era mo- submod M O S. Tylko wezmę łyka. Ostatnio udało nam się wyeliminować praktycznie, no praktycznie w całości wyeliminowaliśmy zagrożenie ze strony Isengardu. Ta frakcja przestała istnieć. E, mamy relacje pogorszone z górami, z orkami gór mglistych, przetrenowane jednostki, cudownie. Dwa karasy, świetnie.
Follow me.
I myślę, że teraz moglibyśmy się też udać, czy zebrać nawet większą armię. Więc tych wszystkich zabierzemy sobie.
For the light! Come on!
Jeszcze więcej.
Elven warriors!
Tutaj, pięknie.
By the light of Elbereth!
Połączymy ich sobie.
Ready, elves!
I teraz myślę, że jestem gotów już zaatakować Morię za dwie tury. To, to było super. E, oni się rekrutują dwie tury też. Wszystko w zasadzie oni się rekrutuje dwie tury. Nie mają szybkich jednostek. Czy co bym tutaj chciał jeszcze wybudować? Tu się drogi budują. Tu nie możemy już nic budować. W takim razie coś w forcie może? Nie, niestety w forcie też nic nie możemy. Isengard byłby miłym miejscem do werbunku, gdyby kultura była wyższa. Ale na to jest sposób, bo zbudujemy sobie po prostu studia artystyczne i będziemy zwiększać przez to kulturę w tym rejonie. Mamy plus dwa do dowodzenia, świetnie. Dla generała. Frakcja zniszczona Isengard i rozsypująca się wieża Barad, Barad-dûr z filmu. Fajnie, fajna scena wybrana. Mordor jest najsilniejszy. I no, to był już taki chyba ostateczny atak. Choć jakby, wiecie co, on by, on by zdobył to miasto, jakby wszystkie jednostki na mnie wysłał. To wtedy by odbił Isengard, ale że komputer jest kretynem i akurat nie, nie myśli w tej grze, nie nasza wina. Nie nasza wina, nie nasza wina, nie nasza wina, w ogóle, w ogóle, w ogóle, w ogóle.
Follow me.
Okej, tutaj chyba wszystko zrobiliśmy. Przeniesiemy jeszcze, nasz, przesuniemy naszego jeszcze dyplomatę.
My lord.
Gdzieś tutaj mniej więcej.
Impossible. Without question.
Później będzie trzeba...
If only I could.
No właśnie, gdzieś tam się przenieść.
I cannot do that.
I zrobić sojusz z wysokimi elfami w Rivendell. Ja widzę, że bardzo ładnie mi to idzie ta gra. Znacznie lepiej niż poprzednia. W takim razie skończymy turę. Dobrze, witam w kolejnej turze i tak, wytłumaczę wam, czemu prowadzę teraz walkę na dwa fronty, zamiast na przykład skupić się na zniszczeniu gór orków z gór mglistych. Chcę tu się dostać do morza, chcę zająć tę prowincję i powoli zaatakować sobie Dunland, po oczywiście zajęciu już tam Isengardu dla własnych celów i stworzeniu w nim o określonej kultury. Przyda mi się to do werbowania właśnie nowych jednostek. I bardzo mi zależy teraz na przejęciu Morii. Dlaczego? Ponieważ Moria to klucz do mm, ziemi po drugiej stronie Gór Mglistych. Jeśli zajmę Morię, mam tutaj olbrzymi, potężny przyczółek i fortecę, która broni mnie, mo, broni mnie przed orkami z Gór Mglistych właśnie od strony tej przełęczy. Tutaj natomiast jesteśmy zabezpieczeni przez Sylvan Elves i ich osadę. Co prawda jest to średnie zabezpieczenie, ale zawsze wróg musi się przebić najpierw przez nich, żeby dojść do nas. Do tego mamy otwartą drogę na tą stronę, właśnie na ziemię dzikich ludzi z Dunland i zajęcia po kolejnych osad, a także połączenie właśnie tych sił z tymi tutaj na południu. Ja będę chciał teraz przemieścić swojego
Approaching quietly. Tomorrow's journey planned out.
szpiega mniej więcej tu na tereny tyłów Morii, żeby obserwować, czy nikt nie będzie tam na mnie nadchodził w jakichś niecnych zamiarach.
I shall get to know tomorrow.
Dobra. Przede wszystkim, czy mogę tutaj coś zbudować? Tu się jeszcze kolejne rzeczy tworzą. Świetnie, drogi już w następnej turze będą gotowe. Tutaj oczywiście następny oddział sobie przetrenujemy natychmiast, jak tylko będzie to możliwe. Czy mój dyplomata mógłby też udać się trochę dalej?
Your order. Impossible. Yes.
Świetnie. Pewnie i tak nie zdążymy do, dojść na...
If only I could.
A nie, cztery tury, to jeszcze możemy zdążyć do, do, do Rivendell. Więc myślę, że możemy sobie zapisać grę i poczekać do następnej tury.
Ruin these trees no longer!
Dobrze, następna tura. Mamy przynajmniej kandydata też na generała, dowódcę. Weźmiemy go sobie, świetnie, jest nawet blisko Fangornu. Ja bym chciał zobaczyć, czy mogę się właśnie przenieść do Fangornu i mniej więcej zwerbować jakieś nowe jednostki. Niestety chyba tego nie mogę zrobić. Cóż, no tak bywa. W takim razie wyślemy go od razu tutaj do pomocy dla naszego kamrata idącego na Morię. Aktualnie dużo tutaj jest oddziałów? Nie, bardzo mało. Świetne w takim razie e, sposobność do zaatakowania Morii. Mamy duże siły. To są poważne siły elfów już. Na pewno silniejsze niż to, co miałem do tej pory w każdej innej e, walce. O, czyżby Barlog nie wstał? Byłoby wspaniale. Tutaj przydadzą się tylko, w zasadzie przyda się jeden taran. Dobra, dwa tarany weźmiemy. <laughs> A jednak wstanie. Ja już myślałem, że nie będzie wstawał.
Moria. The dwarves delved too greedily and too deep.
Cudownie.
You know what they awoke in the darkness of Khazad-dûm. Shadows
To jest... On jest chyba teraz w tym nowym patchu, on będzie jeden.
Its end draws near!
O mój Boże. Tak, Barlog tak wygląda na polu bitwy. Powiedzmy tak, działa jak troll, wbija się w wasze e, jedno... Jak chcecie, to możecie sobie przeczytać jego historię tutaj, mi się tego nie chce czytać. Ale wbija się w wasze jednostki, wszystko rozwala. Tego może...
My lord.
Przy kwestii szczęścia udałoby się go pokonać w miarę szybko.
Approaching
Nie, nie, to, jego, to jest kurde jednostka, której się nie da szybko pokonać, sorry.
tomorrow's journey.
Źle mówię. Ta jednostki się po prostu nie da szybko pokonać. To jest morderca doskonały i niestety nie ma przed nim tak łatwo ucieczki.
Yes, my lord. Without question, tomorrow's journey planned out.
I tak myślę, że chyba, żeby dosłać posiłki.
For the light!
Dobra, to ślepe posiłki stąd w takim razie.
Come on! Conceal our movements.
Tutaj też już możemy zwerbować nowe siły. Wspaniale. I cóż, budynków więcej nie możemy tutaj postawić. To zostaje nam tutaj. I tak, mamy drogi. Możemy jeszcze lepsze drogi zbudować. Będzie pięć tur. Na, e, większe s, także stajnie. Zobaczmy, co możemy tutaj... Nie, to mi da tylko szybszy dostęp do piechoty. A bardzo bym chciał jeszcze zbudować lepsze drogi. Jeszcze szybciej będą się przenosić pomiędzy miastami. Do tego mamy lepszy handel z Rohanem dzięki temu. A także Sylvanels. Myślę, że to by było dobrym rozwiązaniem. Kupienie tego.
By the light of Elbereth!
Mhm. A i tutaj oczywiście. Eee, o, mogę zbudować sieć kopalni niedługo, ale zbudujemy najpierw studio artystyczne. I poczekamy tutaj oczywiście. Mam nadzieję, że orkowie z Gór Mglistych nie mają w zanadrzu jakiejś potężnej armii, która czyha po prostu za tym rogiem. Tego, tego szpiegiem tam chciałbym jak najszybciej się dostać. Świetnie. Kopalnie, cudownie, będzie większy przyrost i więcej pieniążków. Najbogatsi są z Dunland? Ci są najbogatsi? No wiecie? Dobra, w takim razie kończę turę. Dobra, ludziska, zobaczymy w takim razie naszym szpiegiem, jak jest, jaka jest, jak tu wygląda sytuacja przede wszystkim. Tu mamy dużą osadę.
Approaching quietly.
Tu mamy jedną armię, się zbliżać do nas.
Approaching quietly. Approaching quietly.
I mamy tego jednego pieprzonego barloga, plus dwa, trzy słabe oddziały. My natomiast mamy praktycznie pełną armię.
Elves! Yes, my lord. Ready, elves!
Zastanawiam, czy nie, nie zaatakować teraz Morii. Bo do zdobycia Morii spokojnie wystarczy jeden oddział, jeden, jeden taran. To jest osada, którą najłatwiej bronić. To jest, to jest osada, znaczy to jest w zasadzie kopalnia, która jest fajnie zrobiona na mapie bitewnej. Wiecie co, zrobimy save'a, bo bardzo możliwe, że ja nie będę, nie będę w stanie zabić Barloga. Jest to bardzo możliwe. Ale chciałem bardzo wam pokazać właśnie bitwę o Morię, więc myślę, że to jest dobry pomysł do tego. Zaatakujemy go. I cóż, nawet mamy przewagę trzy do dwóch, mimo że kurde jest nas trzy razy więcej. To właśnie daje mu Barlog. O, sami zobaczcie. Totalna obrona pięćdziesiąt sześć, atak tylko trzydzieści osiem, szarża dwadzieścia. Eee, co mam mówić więcej? No cóż, i oczywiście na mapie bitewnej. Zobaczymy, jak się rozstawi. Powiedzmy tak, jeśli komputer zachowa się jak kretyn, to możemy to wygrać. Jeśli nie zachowa się jak kretyn i ustawi Barloga w odpowiednim miejscu, to mamy przejebane. Tak powiem. Dobra, zacznij rozstawiać. I cóż, przywitajcie się z Morią. To jest wejście do Morii. Jej brama. Nie ma tu żadnych murów, jest tylko brama. Nie ma żadnych wieżyczek strażniczych, ale za bramą jest coś takiego. Wąski korytarz. Wąski, bardzo wąski most wiodący dalej. I dwie drogi do wyboru. Możemy iść albo górą na wyższe poziomy Morii i walczyć tutaj, następnie przedostać się za pomocą korytarzy przy grobowcu tego krasnoluda z filmu do sal głównych Morii i dalej się bić w tym miejscu. To jest główny plac Morii. I jest jeszcze jedno miejsce, w którym możemy walczyć. Oczywiście jest to drugie wejście do Morii od tej strony. To jest wejście dla naszego sojusznika, gdyby chciał atakować od drugiej strony tą fortecę. I to jest wszystko. Tak, więcej niestety nie ma. Więc mówię, mówię wam, ustawicie Barloga w dobrym miejscu i jest po grze. Bardzo się boję tego, że właśnie komputer zachowa się i, i racjonalnie i postawi mi Barloga właśnie w dobrym miejscu. Dobra, to sobie postawimy drugi taran na wszelki wypadek. A także całą piechotę, jaką będziemy mieli dostępną, ustawimy sobie od razu w takim mniej więcej szyku, żeby można było ich łatwo rozdzielać. Także łucznicy.
Kolejni łucznicy. Świetnie. Jeszcze jeden oddział. Mamy konnych łuczników, którzy akurat tutaj się nie bardzo przydadzą. Wspaniałego wódcę, którego też tutaj gdzieś postawimy sobie. Nawet nie, z tyłu bym cię postawić, tam daleko. Tu cię postawimy, wiem gdzie ci, wiem, gdzie cię postawię, tu cię postawię. To nie będzie potrzebne, więc może... O właśnie, puść, puśćcie go, świetnie. Czy to są, czy to jest cała moja armia? Tak jest, to jest cała moja armia. I zaczynamy bitwę. W takim razie, gdzie on ustawił Barloga? Powiedzcie mi. Pewnie będzie się skupiał na obronie głównej pozycji. Tak jest. Ustawił się tutaj, a gdzie Barlog? Że tak powiem. A tak. O Jezus Maria, nadal jest ten głupi oddział, że chyba minimalny oddział może być sześciu. I mamy, nie, trzy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć barlogów, ja pierdzielę! To jest porypane. No cóż. Naprawdę może być, może być to bardzo nieprzyjemna bitwa w takim razie. Ewentualnie byłoby miło, gdyby zająć jak najszybciej punkt środkowy, omijając ich.
The battering ram is in place. It'll not be long before our enemy's defenses fall.
Mhm, możemy tutaj przejść dalej bliżej. Jakoś ten. Dobra, przejdźcie po prostu w ten sposób. O, świetnie.
Our men have done well.
Idealnie.
The gates have fallen.
Obrona padła. Brama zdobyta. Teraz zaczynają się schody. Dobrze, co przeciwnik zrobi, chciałbym wiedzieć. To, to jest, zależy od tego, jak ja będę postępował w tej bitwie. Jest niesamowicie trudna bitwa technicznie. Okej, przeciwnik się wycofał tutaj. Gdzie idą barlogi? Mhm, barlogi zajęły już... Czyżby barlogi szły do mnie? To by było nawet na plus, gdyby poszedł do mnie teraz. Nie, barlogi ustawiły się tutaj. Fantastycznie. W takim razie my się też ustawimy mniej więcej w ten sposób. Zwiększymy sobie mapę. A, no i tak, poślemy najpierw jednostki te gorsze. No więc tutaj sobie poślemy. Świetnie. Hmm, teraz tutaj drugi oddział poproszę. Mniej więcej w ten sposób. Czy nawet was też zrobimy w ten sposób. Cudownie. I tak, teraz łucznicy. Jeden.
Dwa. Musimy ich tu wprowadzić po prostu, a to jest, a to jest dość trudne. Będzie wymagało sporo pracy. Świetnie. Kolejne oddziały. Następny. Wszyscy idą? Prawie. W takim razie od razu możemy tutaj postawić kolejny oddział łuczników.
We've captured the enemy's walls.
No i oczywiście mój dowódca. Brama zdobyta, się wie. I konnica, która też by się tutaj przydała. O, w ten sposób. Idealnie. Więc tak, moje elfy zdobyły bramę, ale na tym walka się nie kończy. Będzie ciekawie. Dobra, przyspieszymy czas. Najchętniej to ja bym chciał sprowokować tego Barloga do ataku na mnie. Jednak to się... Jestem pewien, że nie uda. Chyba że... Powiedzmy, użyjemy tej konnicy. Użyjemy konnicy w Mori. Tak dobrze słyszycie. Mhm, świetnie. Trochę do przodu, panowie. Idealnie. I jeżeli jesteście już tam w zasięgu, macie ich w zasięgu. Czy on idzie do mnie? Nie, ale troszkę ich osłabimy w takim razie łuczni- tymi konnymi łucznikami. Są najbardziej mobilni. Dlatego będzie łatwiej ich zaatakować. Jak zostaną same barlogi, to już nie będzie tak strasznie. To jest jeszcze lekka piechota, spokojnie. Idą? W zasadzie nie idą. Ale tych sobie wykosimy przynajmniej. No, potraci ich troszkę, nawet od tej konnicy. Niby śmieszny pomysł z konnicą, ale działa. Jeszcze tamci łucznicy zaczną strzelać. Świetnie. Troszkę do tyłu dajcie tą konnicą. O, mniej więcej. Jezus Maria, właśnie o tym mówiłem, że ja nie lubię strasznie walczyć w tym miejscu. Trochę do tyłu. O, świetnie, barlogi ruszyły. Teraz tam strzelajcie w nich. Wszyscy to tylko możecie. Natychmiast walić mi tylko po barlogach. Wy też już jesteście w zasięgu, wspaniale.
Wy. Tak samo. Wy. Barlogi. Pięknie. I wy. Też już barlogi są w zasięgu. Cudownie. W takim razie od razu tutaj na sam tył wysyłamy pierwszy oddział piechoty, by walczył z barlogami. Miejmy nadzieję, że te strzały cokolwiek zrobią im. Cudownie. Dobra, teraz drugi oddział ma zająć jego miejsce. Jak najszybciej. Świetnie. No i teraz pytanie. Czy uda się ich pokonać? Jezu, ta kamera muszę się idealnie rozstawić, bo to jest custom map, więc najlepiej to defense stance właśnie. Użyj umiejętności, użyj wszystkiego, co tylko masz. No. Jest cień szansy, że wystarczą, ale nie sądzę. Sądzę, że strzały mi się prędzej skończą, niż oni padną. W zasadzie już niektóre są pokrwawieni. A, tutaj przyspieszymy troszkę czas. No, jestem w skupieniu, obserwuję tę walkę. Świetnie. Ten oddział już po prostu umiera. W takim razie trzeba wysłać kolejny. Zaatakuj tych barlogów. Następny oddział niech się szykuje. Dalej dziesięciu. Nie, to jest przegięta jednostka dla mnie. Dobra, trzeba ściągnąć piechotę. Sorry, zatrzymamy jeszcze na chwilę. Trzeba ściągnąć piechotę stąd. Mniej więcej tutaj. Kolejny oddział ma przyjść z pomocą. No. Jak to wygląda? Dalej dziesięciu. Jak było, tak są dziesięciu. Nie wiem, czy uda się ich pokonać. Prawda, no szansa jest na to, że oni się zmęczą w końcu, ale jest nikła. Tak samo defense, defense. Może momento, pauza, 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 pauza i do tyłu. Dalej ich jest dziesięciu. Jak było, tak są. Ja pierdzielę.
Już strzały mi się kończą, no. Hmm. W ogóle dziwnie rozdzielił tę, tą jednostkę. Straciłem już dwa oddziały na nich. A, dobrze, że łucznicy przynajmniej jeszcze sieją. Zagładę i zniszczenie. To trochę nie działa. Dobra, kolejny oddział piechoty do przodu. Mam wrażenie, że rzucam ich jak owieczki na rzeź, ale trudno. Za coś umierać trzeba. W takim razie cofnijcie. To jest bez sensu, gdzie wy tam biegniecie. Do tyłu. Są chyba bardzo zmęczeni, czy mi się wydaje? Znaczy są przerażeni, bo on jeszcze to przeraża chyba wrogów. Żeby było zabawniej. Nie no. Ta jednostka jest przerażająca. Dobra, widzę, że moi łucznicy też poszli do przodu troszkę niepotrzebnie. Myślę, że mo- możemy wysłać też tutaj na speedzie. Jezu, zaznacz wreszcie jakieś jednostki. Nie mogę nic, nie mogę nic kliknąć przez tą cholerną. Nie lubię walczyć na tej mapie. Dobrze, jak się przynajmniej jednego uda ubić, będzie fajnie. No, a po prostu ich zabijcie, cokolwiek, no. Wy się rozstawcie, idiotycznie się rozstawiliście. Eee, tutaj. Wy tutaj. Jeszcze jeden oddział jest tam.
The enemy are badly bloodied. They have lost half their men.
Co, on czy my straciliśmy połowę ludzi? U. Normalnie szok. Bo nie konnicą moglibyśmy jeszcze te, też tutaj przecież rozkazać strzelać. Strzały mi się kończą. A barlogi jak stały, tak stoją. O matko. Dobra, nie wiem, nie wiem jak my to wygramy. Zobaczymy jeszcze.
Mhm. Kolejny oddział do przodu. Jeden z moich ostatnich. Został jeszcze jeden w odwodzie, ale... Serio. Kto zrobił takie jednostki? Przecież to jest nieśmiertelne bydle.
We await your command.
Sorry, że już nie komentuję, ale po prostu obserwuję, co tu się dzieje. Jestem przerażony. Oni po prostu stoją i koszą. Stać. Mi się już strzały skończyły, cudownie. Dobra, z dwoma naraz może jeszcze byłoby szansa, ale... Z jednym? Nie, wycofał się. O. Zostało... Dalej dziesięć barlogów jak stały, tak stoją. Co inaczej to zrobimy. Zobaczmy. Najwyżej wczytamy grę, bo to jest bez sensu. Ta, ta jednostka jest, no, jest głupia. Serio. Autentycznie jest głupia. Dobra, po prostu na speedzie ja chcę zobaczyć, jak ich zabijacie. Aktualnie właśnie tutaj się przemieśćcie, żeby zająć ten punkt. Może uda się zdobyć Morię, mniej więcej w ten sposób. Pauza.
If we continue like this, we will smash the enemy.
No nie wydaje mi się, żebyśmy smash the enemy, ale możemy spróbować. Przynajmniej konnicą się tutaj dostaniemy. Jestem pewien, że żaden barlog jeszcze nie padł. To jest przerażające wręcz. Już nawet nie chcę myśleć jak...
Our men are in command. We've lost control of the city.
O, może, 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 może. Się uda. Nie, nie uda się, bo barlogi wchodzą ciągle do tego punktu. Wow! Padły trzy.
Only our men have slain the enemy general.
Świetnie, generał przeciwnika padł przynajmniej.
A worthy enemy, but our men are in command of the city.
Mm, może się jednak uda.
We await your command.
Tam wytrzymajcie, ile się tylko da.
Stać w tym miejscu, cholery.
The enemy army flees the field.
Ho!
Pursue and run them down.
Barlogi spanikowały.
It could have been we that were slain and defeated on the field, but fate has been kind and delivered.
<laughs> O Jezus Maria, ale nie. Dwa oddziały, dwa takie pełne oddziały były koszmarne. Nie, nie do przejścia. Autentycznie. Dobrze, Moria jest nasza, ten plus. Jak najszybciej będę musiał tam dosłać posiłki. O, pięknie. Pięknie, panowie.
Our lands will be safe once more.
Moria nasza.
Enter it.
I tu mam jakiś malutki oddział.
I'm gonna skin you!
Spokojnie. Panie, zdobyłeś Morię. Jesteś wielki. Autentycznie. Połączymy ich sobie od razu w jeden oddział. No, to było coś. Autentycznie. Myślę, że moglibyśmy też zbudować tu studio artystyczne. I będziemy uczyć Barlogi, jak grać na flecie. Mhm. Zadanie na dziś. Naucz Barloga grać na flecie. A naszego szpiega wyślemy sobie tutaj, bo obserwował tą, ten, ten rejon i pokazywał nam mniej więcej zagrożenie, jakie będzie stąd nadchodziło.
My lord, tomorrow's journey planned out. I shall continue tomorrow.
Dobra, sprawdźmy jeszcze wiadomości. Mhm, wojna, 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 nic ciekawego. I dzięki za uwagę, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hejka!